Jezus w swoim przepowiadaniu bardzo często zadawał i uczniom, i apostołom, i spotykanym ludziom pytania. Nie bał się stawiać pytań. Czasami y, czynił nawet tak, że kiedy ktoś mu zadawał pytanie, to on odpowiadał pytaniem na to, na to, na to pytanie. W każdym razie y, można zauważyć, że Jezus nie bał się, nie bał, nie bał się stawiać pytań. Y, można przypuszczać, że y, należy to do takiego jak gdyby kanonu nawet psychologicznego, iż niektórzy sądzą, że czasami o wiele ważniejsze jest postawienie dobrego pytania niż otrzymanie od razu jakiejś odpowiedzi. Wielu teologów, uczonych, znanych pisarzy posługiwało się bardzo takimi mądrymi zdaniami, mówiącymi właśnie na ten temat, że pytania, postawienie dobrego pytania jest niezwykle ważne w rozwoju naszego życia duchowego. Pozwolę sobie tylko przytoczyć kilka takich, takich opinii. Na przykład znany pisarz holenderski, który, i kapłan, który większość swojego życia przeżył w Stanach Zjednoczonych, Henry Nouwen, napisał tak, że odnajdywanie właściwych pytań jest równie istotne jak znalezienie właściwych odpowiedzi. Różnorodność stawianych pytań powinna prowadzić człowieka do wniosku, że najważniejsze z pytań, jakie sobie powinien postawić, to tak zwane pytania duchowe, albo pytania, które on zalicza do kategorii pytań w cudzysłowie z góry. Dlatego mówił, trzeba nam stawiać pytania duchowe, o ile pragniemy otrzymywać tak samo głębokie odpowiedzi. I w tym samym mniej więcej duchu już dobrych kilkadziesiąt lat temu wypowiedział się znany austriacki poeta Rainer Rilke, który mówił tak: Bądź cierpliwy w stosunku do wszystkiego, co jest nierozwiązane w twym sercu i, i postaraj się przede wszystkim pokochać same pytania.
Znakomity pisarz Emanuel Schmitt, autor między innymi bestsellerowej powieści Oskar i Pani Róża, w tej właśnie wielkiej książeczce napisał takie zdanie. Najciekawsze pytania wciąż pozostają pytaniami. Kryją w sobie tajemnicę, bo do każdej odpowiedzi trzeba zawsze dodać w cudzysłowie być może. Tylko na najciekawsze pytania można udzielić ostatecznych odpowiedzi. A bardzo znany benedyktyn Anselm Grün, autor no, dobrych kilku, kilkudziesięciu książek z dziedziny i teologii, i psychologii, w pewnym, w pewnym momencie powiedział tak. Jako ludzie dorośli nie powinniśmy przestawać pytać. Dopóki pytamy, dopóki poszukujemy, pozostajemy przy życiu. Kto przestaje pytać, trwa w wewnętrznym bezruchu. Jezus dzisiaj nad Jeziorem Galilejskim postawił apostołom pytanie, za kogo go uważają, kim dla nich jest. Myślę, że warto dzisiaj postawić sobie dwa pytania. Czy mam w sercu jakieś pytanie, które chciałbym zadać Panu Bogu? Czy noszę w sobie pytania, które mnie czasami może czy niepokoją, czy ciekawią? O co chciałbym zapytać Pana Boga? A z drugiej strony wypada na to pytanie Jezusa, które zadał apostołom, wypada, żeby dzisiaj każdy z nas odpowiedział najbardziej osobiście. Kim dla mnie jest Jezus?